Polska Izba Przemysłu Chemicznego jest organizatorem dzisiaj najważniejszego wydarzenia w polskiej chemii, w polskim przemyśle chemicznym już od trzech lat. To trzecia edycja Kongresu Polska Chemia w tym roku w Krakowie. To miejsce, w którym skupiamy najważniejszych przedstawicieli polskiego sektora chemicznego, ale także przedstawicieli zagranicznych koncernów. Tutaj skupiamy najważniejsze osoby, reprezentantów polskich przedsiębiorstw bezpośrednio skoligaconych, powiązanych z wytwórcami w chemii, ale także ci, którzy wspierają rozwój przemysłu chemicznego z tak zwanych funkcji wsparcia. Zatem oprócz tego elementu integracji sektora pokazujemy, jak przede wszystkim ten sektor potrafi ze sobą współpracować, dyskutować o tym, co dzisiaj jest dla nas najważniejsze i próbować wspólnie um, poszukiwać i znajdywać, może przynajmniej starać się znajdywać najlepsze rozwiązania na wyzwania, które nam stawia na przykład legislacja unijna czy krajowa, ale także wyzwania chociażby związane z wzmacnianiem konkurencyjności polskiego przemysłu chemicznego, między innymi wzrost innowacyjności. Polska Izba Przemysłu Chemicznego to bezustanny rozwój, także przede wszystkim pod kątem naszych podmiotów członkowskich, których dzisiaj zrzeszamy już sto trzydzieści, ale także nasz rozwój skierowany do większej współpracy z całym sektorem chemicznym, do lepszej reprezentacji interesów całego przemysłu chemicznego w Polsce, działania związane z rzecznictwem na rzecz sektora, na rzecz jego rozwoju, rozwoju innowacyjności, rozwoju jego znaczenia dla polskiej gospodarki. Tym dzisiaj Polska Izba Przemysłu Chemicznego się zajmuje, czyli cały czas dostosowujemy siebie do potrzeb naszych członków, ale także do potrzeb całego sektora, oferując między innymi liczne projekty, które wspomagają działalność naszych przedsiębiorstw, począwszy od bezpiecznej chemii, kończywszy na projektach związanych z energetyką czy rozwojem kadr, ale także projekty unijne, w ramach których też wymieniamy się doświadczeniami pomiędzy krajami wspólnotowymi, a naszymi realizatorami tego typu projektów, jak projekt nowy, który w tym roku otrzymaliśmy do realizacji, Chemlog Multimodal, to już trzecia edycja Wielkiego Chemloga. Ponadto Izba to także wielka kampania Polska Chemia, którą zainaugurowaliśmy w zeszłym roku. W tym roku przygotowujemy pełne wdrożenie kampanii wizerunkowej dla branży, po to, aby wzmacniać wizerunek sektora, żeby pomagać sektorowi przezwyciężać bariery, między innymi także z odbiorem społecznym, chociażby oddziaływania tego sektora, czyli przemysłu chemicznego, zarówno na środowisko, jak i społeczności lokalne, ale także kampania, która ma nam pomagać pokazywać nasze problemy i docierać do naszych odbiorców, ale tych, którzy mogą pomóc przezwyciężać wszelkie nasze problemy i osiągać nasze cele.
Szanowni Państwo, dziękujemy wszystkim naszym członkom, wszystkim podmiotom zrzeszonym i wszystkim innym organizacjom, które z nami współpracują, ponieważ za Państwa wsparciem tak naprawdę nasze działania związane ze wsparciem dla sektora, z pomocą w rozwoju sektorowi chemicznemu mogą osiągać swój cel i efekt.